Hej, z tej strony Madzia, witam się z wami w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy golić siwulca i ponoć ja mam to robić, a nigdy nie goliłam konia, więc mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Ale musimy go golić, no bo siwulec za mocno się po prostu poci. No i ja po prostu czekam wieki, żeby wyschnął, wysechł, nie wiem. <laughs> Siwy, śpisz? Chyba tak. Cześć Siwulec. My teraz idziemy sobie nagrać roleczkę z okazji Black Week. Tutaj mamy derkę, więc go ubierzemy w dereczkę. To jest już jego derka. Zgadnijcie, jaki wzór wybrałam. Popatrz, co tu się dzieje. Tu. Nie telefon, tylko patrzcie. Próbuję otworzyć. Pomóż mi. Pomagaj. Ucz się. Tak powąchał. Chodź. Popatrz, jaką derkę ci wybrałam. Taką, będziesz w pączki. No, podoba ci się mój wybór? Czy wolałeś dinozaury? Nie, to jest najlepsze. Patrz, to jest leniwiec dla ciebie. No, ubieramy ciebie teraz, bo musimy nagrać szybciutko roleczkę, a tutaj w ogóle dostaliśmy od razu ulotkę, więc pokażę. Będziemy nagrywać rolkę do Black Week i dostaliśmy tutaj, o, Siwy reklamuje. <laughs> My już wracamy z nagrywania rolki. Miało to trwać chwilę, a trwało trochę dłużej, bo to trzeba było nagrać wszystko one take'iem, ale oczywiście zobaczycie to na moich innych social mediach. A Siwulec jest w pięknych pączkach. Idziemy teraz do stajni na golenie. Zaczęliśmy siwego przygotowywać do golenia. Tutaj mamy różową kredkę, wybraliśmy taki wzór, proszę bardzo. Na początku miałam zrobić pół szyi, ale stwierdziłam, że on się na tyle poci, że lecimy całość. O, tu. Nie wiem, czy ja to dobrze zrobię, bo ja ogólnie nie potrafię tego robić, ale postaramy się, tak? Tu jest z jednej strony i musimy sobie zaznaczyć z drugiej. To było tak. I to szło gdzieś dotąd tu. Tak?
Mhm.
Tu. O, to dobrze zrobiłam. <laughs> Na ślepo, ale dobrze. I to szło tu. Tu. To co? Jak będzie krzywo, to na mnie, wiadomo. To już było testowanie przeze mnie. O, to nie muszę docisnąć.
To był ten, zamiataliście
Już nie musimy tej linii różowej. Ej, ciężka ta maszynka. Boże, patrz ile tego. Widziałaś to?
Ja to zaraz zamiotę.
Zaraz, no <laughs> zrobimy.
<laughs>
Ja będę tym oddychać teraz. Musimy być, przydałaby się taka ta szczotka chyba weźmiemy zaraz, żeby go tak o...
To czekaj, ci podam.
Może poduszkę tym wypełnimy.
No, prezent. Dla kogoś.
Ale ogólnie mega satysfakcjonujące to jest.
Patrzcie, ile on sierści gubi. Znaczy gubi.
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 Ale żeś zgubiło.
<laughs>
Tak o tutaj. Profesjonalne golenie koni, Magdalena Komorowska, <laughs> poleca się.
Robisz to pierwszy raz?
<laughs> Tak. Ale to pierwszy raz.
Pierwszy, nie ostatni.
Pierwszy, ale ładny, fajny, ja go... O ja, ale fajny. Znaczy to też jest fajny, bo jest taki miś popularny, ale no tyle się czeka, aż on wyschnie, że to po prostu jest dramat, no musimy. Ale że ma już teraz derkę z kapturem, to już możemy go ogolić, bo wcześniej czekałam na derkę z kapturem, żeby nie chodził taki goły, bo słyszałam, że konie częściej się właśnie przeziębiają przez to, że właściciel goli i myśli, że a szyja to nic, a właśnie od szyi też wszystko idzie, więc tak jak u nas pewnie z głową, że trzeba nosić czapkę. Nie wiem, czy to jest potwierdzone, ale tak słyszałam, więc przezorny zawsze ubezpieczony. Takie fałdy ma, że nie mogę się dostać.
Upasiłaś go.
Ua. Tutaj ciężko, bo ma takie fałdki. Z szyją lecimy. Najgorzej tutaj, żeby ci tej pięknej grzywy nie ten.
Tu ma jakąś rankę. Wychodzą jakieś rany, których nie było widać wcześniej. Powiem wam, że zaczyna się robić ciężko, to myślę, że powinnam być po prostu wyższa, bo nie widzę i nawet widać, jakie się robią schody. Jest za duży popiół, ja nic nie widzę. W sumie tu pod grzywą to nie będzie widać, nie? Jak coś będzie źle. Tu ma chyba jakąś rankę. Nie mogę przez to przejść.
Byłam tam popatrzeć u wszystkich, ja nie trzymać tych papierów.
Tu no tak nie chcę to iść. Dramatyzuję. Przestań już. Nic się nie dzieje. No nic się nie dzieje przecież, no przestań.
Ja nie mam się nawet takie wizeruczko.
No popatrz, maszynka. Ale nie jemy jej, tylko sadzimy ją babci. Ale Ania tam miała chyba to od niej brała. Kurde, czekajcie, tu grzywę to. Kabel ja muszę, bo ja nie dosięgam i kabel. Za wysoko już muszę rękę podnieść i czuję, jak mam blokadę. Jezu, to jest ciężko. Jest taki wysoki, on się tak spina wysoko, że ja nie dosięgam tutaj na samej górze. Nie masz takiej chyba różnicy. Jak w kamerze widać różnicę ogolenia, czy nie?
Leciutką. W drugą stronę goli.
A nagrywa się?
Tak.
Aha, no ale już mamy prawie drugą stronę. No prawie, dopiero teraz zaczęłam. Tutaj troszeczkę z przodu, ale jeszcze nie wykończone. Jeszcze tu zaraz na głowie, ale to na końcu, bo troszeczkę mu się też przestało podobać. Nagle w połowie stwierdził, że już mu się nie chce zostać. No ale robimy dalej. Najgorzej, że tutaj nie wiem, czy tu zakończyć, czy później tu, ale chyba tu zakończymy na razie i zobaczymy, jak to się sprawdzi, bo później jeszcze muszę iść na trening w sumie. Już będzie ciemno, a jeszcze muszę go pojeździć, no ale trudno, więc niestety. Dobrze, że nie całego konia, bo cały to koń to by cały dzień zajęło.
Grzywa na dwie strony. To jest ciężkie, tak się ciągle to już ręka boli. Zwłaszcza jak muszę tutaj wyżej iść, nie? Bo jak tu to spoko, ale jak mam tutaj... O, to jakoś lepiej poszło. To za daleko poleciałam. <laughs> Tu za daleko poleciałam trochę. <laughs> Ale no.
No, ucięliśmy trochę grzywę, ale to tam.
Oj, trochę mu ucięłam grzyby. Nieważne. Kto by się tym przejmował, jak on ma na dwie strony ją. Ja już się wystraszyłam, dobra, patrz, bo ja tą linię zrobiłam i myślałam, kurde, tak idę, tak się zamyśliłam, tak sobie golę i nagle ten. Ale dobra, bo ja na tę linię przestałam patrzeć. No. Najlepiej na Instagramie.
Ja nie mam internetu.
Na Instagramie Ale różnica, co?
Instagramie? Tak, jest na Instagramie. Ojej.
Nie rusz. Stój! Bo zaraz będziesz łysy na głowę. Przestań. Stój. Nie bój się. Powiem, że mam dosyć.
Oby zapomniała, oby, że mnie
Wszystko mnie gryzie. W butach to babci. Wzięłam czyste bryczesy z prania dzisiaj. Czyściutkie. Nie przemyślałam tego.
Już nie są czyste.
Ja nie wiem, jak ja do domu wejdę od tego. Zacznijmy. Tak. Mam to wszędzie, wszędzie. Tutaj krzywo. Niestety mu z drugiej strony tam przycięłam grzywę. A dopiero co tak chciałam, żeby mu ładnie odrosło, bo mu tu starczała i teraz znowu będzie mu starczyć, że będzie mu odrastać. Wszystko mnie gryzie i chyba na niego nie wsiądę dzisiaj. No nie wsiądę, no przecież nie wsiądę na niego. Trudno, dzisiaj ma wolne, jutro wsiądę, bo to tragedia jest. Muszę go najpierw zrobić.
Zrobimy jedzenie mu. Tak. Proszę Państwa, robimy mu jeść. Cyk. I cyk. Super, świetnie, pięknie. Tak dokładnie. Musimy to wymieszać. I damy konikowi. Ukradniemy komuś miarkę. Nie wiem kogo to, ale nie interesuje nas to. Dobra, jest git. No.
No. Siwulec już dokończony. No nie wiem, czy jest idealnie, czy jest równo, ale na razie jest ok. Zobaczymy sobie później w trakcie, nie, siwulec? O, fajne, jeszcze się z niego sypie. Ja jestem cała, mnie wszystko drapie. W planach miałam siąść, ale już odpuszczę. Już odpuścimy. Chodź, idziesz coś zjeść i jutro sobie pojeździmy. Akurat się z niego to wszystko obsypie. A
Chce ktoś poduszkę z sierści niedźwiedzia?
to super, znowu.
Trochę tej sierści mu wypadło.
A, no, wypadło. <laughs> Samo to wypadło.
Nie, nie.
<laughs> On zgubił tak.
No, wiem, o co chodzi. Chce ktoś poduszkę z tego?
Sprzedam sierść siwego na Vinted, licytacja, kto chce. I weźmiemy do worka i serio, sprzedamy poduszkę z siwego. A co? Wszystko się sprzedaje w internecie.
Zgłaszać się kto chce.
Zgłaszać się kto chce. Siwulec już ogolony, wcina kolację. O, dawaj ten kantarek w ogóle, bo ci go tak zostawiłam. Rozpięty. Pewnie zadowolony, że cię robota minęła, co? Ale już mi się nie chce, szczerze powiedziawszy. Jakoś już nie mam ochoty. Ale nawet nie wygląda, żeby jakoś było ogolony, tylko tak o. Linia taka, ale tu nie widać.
To nie jest ogolony, jest, wypada mu ta sierść.
Wypadła mu ta sierść, tak. On zgubił. Zgubiłeś sierść, siwy! Jak mogłeś? Jeszcze prosto od siwego przyjechałam do Soniki. Jest całkowicie ciemno, ale muszę jej po prostu ubrać derkę, bo no w nocy zapowiadają mrozy, więc no. Sonia ubrana. Tak po ciemku całkowicie, no ale ważne, że ubrana. Ja uciekam. Bardzo zimno jest, masakra. Ale już tu nic kompletnie nie widać. Jest ciemno. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!